Hipnotyczny dzień dobry. Ja nazywam się Daniel Mach i jestem hipnotyzerem. Odchudzanie, część trzecia. Noc bez podjadania. Zapraszam do słuchania. Zamknij oczy i ułóż się wygodnie. Koncentruj się na moich słowach i na tym, co do ciebie mówię. Zwracaj uwagę na to, że masz nad sobą całkowitą kontrolę. Dostrzegasz wszystkie dźwięki z otoczenia. Potrafisz kontrolować cały twój organizm. Będą pojawiały się różne myśli. Pozwól im przychodzić i odchodzić. Jedynie co musisz robić, to pozwolić sobie na odczucie relaksu, który z czasem się pojawi i będzie się pogłębiać. Proszę cię, zwróć uwagę teraz na to, jak oddychasz. Całą uwagę koncentruj na oddechu. Oddychasz spokojnie i równomiernie. Z czasem twój oddech będzie stawał się nieco głębszy i spokojniejszy. Bardzo dobrze. Skoncentruj się teraz na ciężarze twojej głowy. Poczuj to, jak głowa opiera się całym ciężarem na powierzchni, na której teraz spoczywa. I im lepiej potrafisz poczuć ciężar twojej głowy, tym bardziej możesz zauważać, że udało się tobie zapomnieć o koncentrowaniu na oddechu. Ale to jest jak najbardziej okej. Możesz ponownie całą swoją uwagę koncentrować na spokojnym, relaksacyjnym oddychaniu.
Stopniowo będzie relaksować się też cała twarz, czoło, brwi i powieki. Staraj się nimi nie ruszać, a zrelaksuj je w tym momencie najlepiej, jak potrafisz. Masz nad sobą całkowitą kontrolę. Przychodzi cały czas myśl za myślą. Nieważne, czy jest to myśl dnia codziennego, być może wspomnienie, być może plan na bliższą lub dalszą przyszłość. Pozwalaj tym myślom przychodzić i odchodzić. Bardzo dobrze. Skoncentruj się teraz na tym, jak może relaksować się cały tułów. I zauważ, jak twoja klatka piersiowa i brzuch przyjemnie pracują podczas spokojnego procesu oddychania. Spokojny wdech i jeszcze bardziej relaksujący wydech. I każdy wydech sprawia, że ciało staje się cięższe. Im bardziej odczuwasz teraz ciężar głowy, tułowia i nóg, tym bardziej dostrzegasz, jak możesz się stopniowo bardziej relaksować, kiedy każde z moich słów docierają do twojego umysłu i pozwalasz, by stopniowo pomagały tobie w procesie przemian. Relaksują się również ramiona, ręce i dłonie. Poczuj powierzchnię pod twoimi dłońmi, jak ją odczuwasz. Całkowicie skup się na tym, jak odczuwasz powierzchnię pod twoimi dłońmi, na której teraz spokojnie spoczywają.
Bardzo dobrze. Relaksuje się jeszcze bardziej cały tułów. I możesz też zauważyć i dostrzec, jak spokojnie możesz odczuwać twoimi plecami powierzchnię, na której teraz leżysz. Wczuj się w to, aby każdym centymetrem twoich pleców zwrócić uwagę, jak dotykają powierzchni, na której teraz leżysz. Z każdym moim słowem, z każdym dźwiękiem, który słyszysz i z każdym bardziej relaksacyjnym wydechem pozwalasz sobie schodzić nieco głębiej i głębiej w przyjemny stan relaksu, w niesamowity stan pracowania twojego wnętrza. Bardzo dobrze. Relaksują się też nogi. Zwróć uwagę na to, jak mogą stawać się coraz cięższe. Relaksują się też stopy, aż po same czubki palców u stóp. Z każdym wydechem jeszcze bardziej dostrzegasz, jak spokojny, przyjemny stan relaksu może się rozwijać. I pozwalasz sobie też na to, aby twoja podświadomość otwierała się na to, co musi być opracowane, ponieważ to jest dla ciebie celem. Twoim celem jest podczas relaksu stopniowe ustawianie twojej podświadomości, aby szybciej i łatwiej osiągnąć zamierzony cel. A więc zwróć uwagę na to, co zauważasz, kiedy teraz słuchasz mojego głosu i co odczuwasz, kiedy mój głos dociera w głąb twojego umysłu.
Proszę Twoją podświadomość, aby ustawiła metabolizm w taki sposób, aby ostatni posiłek każdego dnia był rozpoczęty o godzinie osiemnastej, aby o tej godzinie rozpocząć spożywanie ostatniego posiłku w trakcie danego dnia. Twój organizm ustawia wszystko w taki sposób, aby w tym ostatnim posiłku zauważyć, dostrzec i wyciągnąć z niego jak najwięcej wartości odżywczych i substancji, które pozwolą tobie przespać całą noc bez podjadania. Twój organizm ustawia to w sposób dla ciebie najbardziej naturalny. Możesz się zdziwić, jak po jednym lub drugim odsłuchaniu tego nagrania, nawet kiedy się w nocy przebudzisz, zobaczysz, że coś się zmienia. Być może nocny apetyt maleje lub znika całkowicie, ponieważ cała twoja podświadomość, wszystkie jej zasoby pracują również w nocy, kiedy ty spokojnie śpisz i regenerujesz się przed kolejnym dniem. Twoja podświadomość ustawia to w taki sposób, że już kilka godzin przed godziną osiemnastą, kilka godzin przed ostatnim posiłkiem, rozpocznie wewnętrznie etap przygotowawczy. Przygotowawczy do tego, by odpowiednio ustawić organizm do spożytkowania jak najwięcej właściwości z danego posiłku.
Ty również rozpoczynasz też przygotowania potrawy, składników, które będziesz spożywać. I zupełnie inaczej będziesz podchodzić do tego ostatniego dania niż do innych wcześniejszych dań. Poświęcisz sobie nieco więcej czasu, aby skoncentrować się na tych składnikach danej potrawy, by wczuć się też w ich zapach i aromat, przyjrzeć się im, jakie mają kolory, by odpowiednio dopasować to wszystko do ostatniego, celebrowanego przez ciebie posiłku danego dnia. Wszystko to, co twoja podświadomość usłyszała, przetworzy w najlepszy dla ciebie sposób, by efekty były jak najlepiej i najszybciej dostrzegane. Powoli będę cię wyprowadzać z tego stanu relaksu, który i tak zabierasz ze sobą do rzeczywistości. I kiedy za chwilę otworzysz oczy, zauważysz, że gdzieś tam w tle twojego umysłu rozpoczęła się praca. Powoli policzę od jednego do pięciu. Gdy doliczę do pięciu, otworzysz na spokojnie oczy. Jeden. Świadomie słyszysz moje słowa. Dostrzegasz muzykę w tle. Dwa. Ciało staje się lżejsze. Nabiera optymalnego ciężaru. Trzy. Oddech, puls normalizują się. Cztery. Wszystko zaczyna się aktywować. I pięć. Otwórz oczy. Zostań w tej pozycji na chwilę, dojść do siebie i ciesz się tym momentem.